Witam, drodzy kochani widzowie. Dzisiejszym tematem, który poruszymy, brzmi następująco. Liczba urodzeń w Polsce drastycznie spadła. W minionym roku w Polsce przyszło na świat najmniej dzieci od czasów II wojny światowej. Zaledwie 305 tysięcy dzieci urodziło się w Polsce w 2022 roku. Wynika wstępnych szacunków Głównego Urzędu Statystycznego. To ponad 26 tysięcy mniej niż w 2021 roku i najmniej w powojennej historii. Liczba urodzeń stopniowo spada od 2008 roku. Jeszcze w latach 50. nad Wisłą przychodziło na świat ponad 700 tysięcy dzieci rocznie. Pod koniec kolejnej dekady liczba ta spadła do ponad pół miliona, by odbić się w 1983 roku i sięgnąć przeszło 720 tysięcy. Dołek urodzeń przypadł 20 lat później. W 2003 roku było to raptem 351 tysięcy. W 2020 roku było o włos od pobicia tego niechlubnego rekordu. Rok później już się to niestety nie udało, a miniony rok przyniósł dalszy spadek. Myślę, że większość z nas wie, dlaczego jest spadek urodzeń, ale do rządu to chyba nadal nie dociera. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Pozdrawiam, SZOT Joker.